Nie chcę tu iść. Nie, co to było? Co to było? Giń, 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 giń. Mało HP już mam. A to początek gry. O, tabletki. Tylko jak ich użyć? Chyba że one same jakoś się używają. Tego nie wiem. Okej. Stąd przyszedłem chyba. Tak więc chodźmy. Chodźmy tędy, a ja lepiej wezmę pistolet jednak. O, znowu tabletki. Okej, te już coś nam dały. Przynajmniej trochę. O fuck. Giń, giń. Giń. Wczytam sobie. Bo trochę nam życia zabrał. Nasz kolega. Który... Gdzie on był? Okej, on wyskoczy tutaj, z prawej. Tak więc... Przeładuj. Tak więc zginę. Mhm. Nie o to mi chodziło. Nie o to mi chodziło, a chodziło mi o przeżycie. A może pomoże nam w tym to. No giń. Okej. Udało nam się go rozwalić. Ta gra może być później trudna. Tak mi się zdaje. Okej. Rozwaliliśmy ścianę, za której nic nam nie wyskoczy. Okej. Nic nam tu nie wyskoczy. A jednak. Nic. Nic. Tam nic nie ma? Nie ma. Okej, znów ładowanie. I może ja zaraz sobie zrobię przerwę, żeby nie zwariować od tej gry. Taką 5-minutową i zakończę ten odcinek, bo to jest straszne.
Da się to otworzyć? Da się. A te drzwi zamknięte? Tak. Tak jak myślałem, musimy iść kanałem. Czemu ja ciągle mylę wentylację z kanałami? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. O, da się to rozwalić? Nie. I zapewne tu nam zaraz coś wyskoczy. Nie? Dziwne. O, udało nam się włączyć światło. Co znowu? Latający duch. Kacperek, tak. Duszek Kacperek. Lecz się. Fajny sposób leczenia. Mi pasuje. Co tu mamy? Nic ciekawego. Tak więc chodźmy dalej. Gra jest naprawdę fajna. Mi się przynajmniej podoba. Trzyma klimat, jest w miarę straszna, ciekawa. I chora. Zombie na wózku. Potwór na wózku, bo zombie to chyba nie jest. I pytanie, gdzie była apteczka? Tu jest apteczka. Weźmiemy się trochę, uleczymy. I chodźmy dalej. Construction area. Area. O, drabina. No, wchódź po niej. Dziękuję. Dziękuję, że zechciałeś posłuchać się mnie i wejść po drabinie. Rozwalisz to? Chyba nie. Chyba nie potrafisz rozwalać desek, które zwykle potrafisz rozwalać, ale te były magiczne. Dobra, skaczemy. Boję się tam iść, boję się tu iść. Boję się tu iść, naprawdę. Amunicja do broni. Czyli zapewne...
I'll be home soon. Just half an hour more.
Okej. Chodźmy, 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 żeby nas tu nic nie zaskoczyło. Czemu tu była przez chwilę krata? O fuck, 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 fuck. Ja ciebie nie lubię. Ja ciebie nie lubię. Jesteś dziwny.
Chociaż jak można by lubić coś takiego? Trzeba być chorym, żeby lubić chore rzeczy. A, mapka. Ja jestem tu. Czyli iść prosto, potem w prawo, w prawo i w lewo. Jeśli dobrze mi się wydaje. I ten od... Okej. Jakiś duszek sobie przebiegł koło mnie. O, okej. Wszystkie potwory w tej grze będę nazywał... Będę nazywał Kacperkami.
What is going on here?
Są tu jakieś Kacperki? Kacperek. Dzień dobry, Kacperku. O. I teraz są mniej straszne. No, Kacperek, chodź tu. Chodź tu, Kacperek. Kacperek, bądź grzeczny. Dziękuję. Widzicie, tak trzeba... O, fuck, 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 fuck. Ten Kacperek był mocny. Ten nas nie lubił. Bardziej niż inni. Ciekawe, czy za tą ścianą będzie Kacperek. Hello, jest tu ktoś? O, jest tu apteczka, której na razie nie będę używał. O, niechcący jej użyłem, fajnie. No ale okej. Skoro jej użyłem już, no to nie będę się cofał i wczytywał gry. Dzień dobry, Kacperku. Przywitaj się ładnie z nami. No, chodź tu. O, widzicie? Tak trzeba ich załatwiać. A nie, bać się. Słyszałem coś dziwnego znowu. Barrels. Czyżby nawiązanie do PewDiePie'a? Zapewne tak. O, nawet w grach już muszą robić do niego nawiązania. No ale cóż, bywa. Bywa i tak. Chodźmy tędy. I mamy jakieś schody. I mamy wyjście. To jest metro, tak? O, 42 ulica i Andor Park. Tylko czemu to jest zamknięte? Bo jednak chciałbym stąd wyjść. By się tak miło było, jakbym stąd wyszedł. I nie musiał więcej widzieć tych potworów.
Okej. Idziemy dalej. Jest tu coś? Nie. A tam? Zapewne coś tam będzie, ale może tam będą jakieś króliczki, misiaczki i tak dalej. Przecież to tylko na początku może być gra horror. Potem może być to gra dla dzieci. Czemu nie? By twórcy byli takimi nowoczesnymi, zastosowaliby rozwiązanie, którego jeszcze nikt nie zastosował. Jeszcze nikt nie wpadł na coś takiego w sumie. Nigdy. A ja nie wpadłem na to, że nie wiem, gdzie mam iść. Znaczy, ja nie wiem, gdzie mam iść. Bo tędy raczej nie. Tędy chyba przyszedłem nawet. Tu? Nie. Skoro tam nie ma żadnego wyjścia, to chodźmy do przodu, w tą stronę. Tutaj. Nie. Tutaj. Tutaj nie. Z tego co wiem, to w grze nie da się chyba jednak stracić latarki w żaden sposób, że ona jest nieskończona. Ale nie jestem pewien, więc nie będę wam mówił. Otwórzcie się. Okej, to jest chyba jednak jedyna droga. Ale stąd przecież przyszedłem chyba. Pewności nie mam, ale tak mi się wydaje, że stąd przybyłem, tak. Przecież tu są te potwory. Tak, tędy przyszedłem. Ale może nie. Pewności nie mam. Stuprocentowej. Ale nie, tu na 100% byłem. Bo przecież wszędzie te potworki są. No, tu jest to wyjście, tak? Tak. Dobra, chociaż tu możemy skończyć ten odcinek. Tak więc ja się z wami tutaj żegnam. Mam nadzieję, że seria wam się podoba. Jeśli tak, to ocencie ją kciukiem w górę. Jeśli nie, to ocencie ją kciukiem w dół. I cześć.